Hej, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierać skrzynki za event, które były na końcu eventu Cel Sheridan Missile. No i co? Otwieramy skrzynkę. Ładowanie złota. O, pięć rzeczy aż wypadło. Kamuflaż, ładowanie, kredyty i pięć razy P D. No nawet git nagroda. Dobra, otwieramy kolejne skrzynki. Doładowanie, kamuflaż, ładowanie razy pięć i kredyty. Dobra, kolejna skrzynka. Dużo doładowań złota leci. To jak najbardziej te skrzynki opłaca się otwierać. No i razy pięć, jeżeli ktoś nową linię ma, no to znaczy nową linię robi, jest początkującym, to jak najbardziej e, się przydaje, tak jak razy trzy raz w evencie na dwudziestopięciolecie Wargamingu, gdzie tam było dwadzieścia pięć e, bodajże razy pięć expa do wygrania w tym evencie. I jeszcze jako bonus widzowie otworzymy sobie skrzynki z personalizacji. Dobra, kup. Zobaczymy, co wypadnie. Dobra, awatar jakiś. Dobra, jeszcze sto brakuje, żebyśmy drugą skrzynkę kupili. Zobaczymy, czy ten awatar da się wymienić. Więc życie pewnie się da i na dwieście, dobra, czyli będzie druga skrzynka. Dobra. I otwieramy drugą skrzynkę. Co z drugiej skrzynki wypadnie? Kamuflaż, awatar. Kamuflaż. Znaczy awatar. Awatar dyni. Dobra, zobaczymy ile, na ile to można wymienić. Na sto. Mało, ale zawsze coś.
No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Otworzyliśmy sobie skrzynki potężny łup, no, z których fajne rzeczy wypadły. No i co? Otworzyliśmy sobie też dwa pojemniki personalizacji, z których powypadały dwa awatary. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę oraz skomentować tego odcinka. Zostawcie też subskrypcję, ponieważ ponad dziewięćdziesiąt siedem procent z Was go nie subskrybuje. No i zachęcam zostawić subskrypcję, to zawsze coś, zawsze coś ciekawego z mojego kanału możecie się dowiedzieć. Są poradniki, różne filmy. No więc no, naprawdę zachęcam, by zostawić. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!